Jeśli znowu wykupili wam ciasto francuskie przed Sylwestrem, to ja wam pokażę przepis na najlepszą sałatkę, która każdemu będzie smakować. I niech was ta nazwa nie zmyli, bo to absolutnie nie będzie żadna fit sałatka, bo będzie to sałatka z zupek chińskich. To jest przepis mojej cioci, trwa jakieś 10 minut i przysięgam wam, że to jest tak dobre i mega łatwe. Krok pierwszy, wyżywamy się na zupkach chińskich. Teraz tak, przyprawy wyciągamy i pięć zupek chińskich wsypujemy do takiej wielkiej miski. Jak byłam dzieckiem, udawałam, że to chipsy. Wszystkie przyprawy i oleje dolewamy do tej miski. I tą wielką michę zupek chińskich zalewamy teraz wodą, ale dajemy tylko trochę wody, żeby się zrobił z tego taki makaron, a nie zupa. Para jak w jakimś kotle czarownicy i serio, jak zrobicie tą sałatkę, to ludzie wam będą mówić, że jest magiczna. Teraz wam pokażę, co będziemy do tej sałatki kroić, mianowicie takiego pora, dużą kapustę pekińską, ewentualnie dwie małe, kukurydzę kroić nie trzeba, ale jest, i paprykę konserwową. Nasz makaron, jak widać, mamy gotowy. W sumie teraz powinno się chyba poczekać, aż on ostygnie, ale ja jestem człowiekiem bardzo niecierpliwym i ja nie czekam, także po prostu dodaję wszystko do środka. I pamiętajcie, żeby dokładnie umyć wszystkie warzywa, bo jak wam wyjdzie z nich w nocy jakiś robaczek, to przysięgam, że w lodówce całą sałatkę wam zeżre. Mówiłam, że musi być duża miska. I teraz tak, ja wiem, że mój content o języku niemieckim może wskazywać nieco inaczej, ale raczej nie jestem zwolenniczką rozpętywania wojen, dlatego zamiast kieleckiego lub Winiary wybrałam majonez Go Vege z Biedronki. Dodajemy tak na oko. Na takie większe oko. <laughs> Ada mi tu miesza, a ja jeszcze sobie troszkę soli do smaku. I jeszcze musimy dodać trochę pieprzu. Proszę nie komentować mojej pieprzniczki, w naszym domu nie ma żadnych problemów z agresją. Jest ciasto francuskie, nie ma ciasta francuskiego, jest sałatka, jest sałatka. Taste test. Szczerze, całą miskę bym zeżarła, nie ma żadnego problemu.